O psach. Seter irlandzki. Seter prezydenta Trumana Mike miał wybieg obok Białego Domu. Kiedy król Timahoe Nixonów wprowadził się do budynku, setery irlandzkie stały się trzecią najbardziej popularną rasą Ameryki. Setery wspaniale całują.
They're really boisterous. They really love to have a good time and party.
Są dosyć niesforne, uwielbiają się bawić. To wesołe i zabawowe psy, które uwielbiają ruch. Pola i lasy wokół farmy Sharpów w New Hampshire to prawdziwy raj dla tych psów.
Irish setters were bred in Ireland.
Setery irlandzkie wymagają ruchu.
They need a lot of exercise. They love to run.
Uwielbiają biegać i są bardzo szybkie.
They're very, very fast.
Uważa się, że setery irlandzkie wyhodowano w osiemnastym wieku. Są krzyżówką irlandzkiego spaniela dowodnego, terriera irlandzkiego, setting spaniela, pointera i setera szkockiego. Początkowo szata tych psów wcale nie była mahoniowa. Były białe z brązowymi plamami.
It was originally red and white.
Obecnie seter irlandzki czerwono-biały uznawany jest za odrębną rasę.
Um, now there is a separate breed called the red and white setter.
Mahoniowa sierść pojawiła się w dziewiętnastym wieku. Stała się symbolem jakości i sportowego talentu. Wszystkich urzeka ten głęboki odcień brązu oglądany przy odpowiednim oświetleniu. Setery irlandzkie wyhodowano jako psy do polowań na ptactwo. Miały znaleźć cel, wystawić go, wypłoszyć i zaaportować. Pies w charakterystyczny sposób okłada, czyli przeszukuje pole. Biega zygzakiem przed myśliwym i szuka zapachu ptaków. Odnalezienie ptaka na dużym terenie wymaga doskonałego węchu. W odróżnieniu od posokowców, setery irlandzkie łapią górny wiatr, czyli szukają zapachu wysoko nad ziemią. Ich ciało jest wąskie, a łapy długie, dzięki czemu seter jest bardzo zwrotny. Uważa się, że seter irlandzki jest najszybszym i najbardziej wytrzymałym z seterów. Psy tej rasy potrafią się poruszać po dużym i zróżnicowanym terenie. Charakteryzuje je głęboka klatka piersiowa, duże serce oraz płuca. To one zapewniają mięśniom tlen. Setery mają skłonności do niektórych chorób. Jak większość dużych psów, chorują na raka.
I do think, unfortunately, setters in general are prone to cancer, and they do tend to suffer from bone cancer as well.
Setery są predysponowane do nowotworów, w tym do raka kości. Na szczęście nowe metody lecznicze często pomagają tym psom w powrocie do zdrowia.
Jeff Philibert wie wszystko o chorobach nowotworowych seterów irlandzkich. Dzięki pracy zyskał wyjątkowego przyjaciela.
Hi, Diane. This is Doctor Philibert. How are you doing?
Jak się czuje Felix?
How's Felix feeling today?
Jeff jest onkologiem. Leczy psy i koty chore na raka. Co tydzień przyjmuje setki pacjentów.
I definitely think we see more cases on an annual basis and cancer on an increasing incidence uh, in our older pet population.
Co roku rośnie liczba zachorowań na raka, zwłaszcza wśród starszych zwierząt. Dwa i pół roku temu doszło do tragedii i Jeff musiał pomóc samemu sobie. W odstępie trzydziestu dni stracił dwa ukochane psy. Clifforda i Calvina. Oba zachorowały na złośliwego raka tkanki naczyniowej.
That ripped my heart out.
Byłem zdruzgotany.
People talk about that idea of the one perfect dog.
Wiele osób marzy o idealnym psie, a ja miałem dwa idealne psy.
And, you know, I had two perfect dogs. I just really don't think that emotionally I was ready to, to let another dog into my heart.
Nie byłem przygotowany na to, by pokochać kolejnego psiaka.
And I think part of it may have been for the fear of loss.
Częściowo dlatego, że bałem się go stracić. Dwa lata temu roczna suczka Penny trafiła do Jeffa na konsultację. Pies cierpiał na nawracającą chorobę nowotworową.
The second removal, the tumor had not been completely removed.
Przy drugim zabiegu guz nie został całkowicie usunięty i odrósł.
It yet grew back another time.
Doktor Philibert szybko się przekonał, że przy odpowiednim kosztownym leczeniu Penny może wyzdrowieć. Właścicielki nie było stać na leki. Psu groziła eutanazja.
I could sense was getting emotional, you know, because she had obviously had a bond with her and was really trying to look at, you know, what is she going to do?
To było dla niej bardzo trudne. Kochała tego psa i nie wiedziała, co ma robić. Pies instynktownie poczuł sympatię do lekarza i wziął sprawy we własne łapy. Gdy Jeff rozmawiał z właścicielką setera, Penny weszła mu na kolana, czym ujęła go za serce.
She literally <laughs> chose me.
Po prostu mnie wybrała.
I didn't even think about it.
Bez zastanowienia powiedziałem, że ją wezmę.
I just said, I'll take
Ku zaskoczeniu rodziny tydzień później lekarz przyprowadził Penny do domu.
her. A year later, Penny is happy, active, uh, runs faster than any dog that I've seen.
Od tego czasu minął rok. Penny jest szczęśliwa i aktywna. Biega szybciej niż jakikolwiek znany mi pies. Suczka ma za sobą udaną operację i jest szczęśliwym, zdrowym psem.
She uh, has absolutely filled the hearts and, and the void that we had from losing Clifford and Calvin previously.
Wypełniła pustkę, jaką czuliśmy po utracie Clifforda i Calvina.
Fate, you know, has its way of working things out.
Życie dziwnie się układa.
That she came here that day and, you know, she, you know, she needed me, I guess, as much as I needed her.
Kiedy do mnie przyszła, potrzebowała mnie tak samo, jak ja potrzebowałem jej.
And I do truly believe that that happened for a reason.
Wierzę, że to nie był przypadek.
Setery irlandzkie wydają się wiecznie młode. Są kochające, czułe i wyjątkowo wierne.
You had a good day today.
Ale nie dajcie im się oczarować, jeśli nie możecie zapewnić im odpowiedniego środowiska.
If you're a couch potato, don't even bother getting this animal.
Ten pies potrzebuje ruchu.
This is a dog that needs to run.
Musi biegać i skakać.
This is a dog that needs to jump.
Uwielbia szczekać i zwracać na siebie uwagę.
This is a dog that needs to bark and be vocal and get his point across.
Setery irlandzkie żyją od jedenastu do szesnastu lat. Mają skłonności do raka, epilepsji i chorób oczu. Ze wszystkich ras z głęboką klatką piersiową są najbardziej narażone na skręt żołądka. Wymagają częstej pielęgnacji.
They do need to be brushed because they have that long, silky coat.
Trzeba je szczotkować, mają długą sierść. Szkolenie setera wymaga cierpliwości.
They are easy to train because they really want to please you.
Łatwo dają się tresować, bo chcą zadowalać właściciela.
Sit.
Są doskonałymi zwierzętami rodzinnymi.
I've never met a mean Irish setter, and if your kids wanna have a good time and they wanna run and play, this is a great dog for you.
Setery irlandzkie są miłe. Jeśli wasze dzieci lubią się bawić i biegać, to seter będzie dla nich w sam raz. Podsumujmy. Seter musi mieć się gdzie wybiegać. Ma skłonności do raka i skrętu żołądka. Pielęgnacja jest łatwa, ale trzeba je często czesać. Szkolenie wymaga cierpliwości i łagodności. To jedne z najlepszych psów rodzinnych.
Come on.
Hart angielski Whippet. Jeśli chodzi o prędkość, to Whippet jest psim Ferrari. Rozpędza się do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Biega szybciej niż niedźwiedź grizzly, jeleń wirginijski, a nawet kangur. Hart angielski dysponuje wyjątkowym układem napędowym.
Whippets have a gait that's perfect for speed.
Hart angielski porusza się w charakterystyczny sposób. W czasie skoku prostuje się i wygląda jak lecący Superman.
When they extend, they have a full extension and it looks like they're flying like Superman.
Whippet biegnie najszybciej w wyciągniętym, charakterystycznym dla hartów cwale. W czasie ruchu wszystkie cztery łapy są jednocześnie oderwane od ziemi i to dwukrotnie. Najpierw, gdy znajdują się pod psem, a potem, gdy zostają wyprostowane i układają się niemal równolegle do ziemi. Dzięki tym skokom długie, smukłe i umięśnione ciało psa porusza się szybciej.
In terms of speed, it means that they can get the maximal stretch and the maximal length per stride.
Przy każdym skoku pokonują maksymalną odległość.
Nazwa Whippet pochodzi od angielskiego słowa whip, czyli bat. Podobnie jak Greyhound, Whippet zadziwia szybkością. Małe charty znajdujemy już na obrazach z czasów Cesarstwa Rzymskiego. Pierwsza angielska wzmianka o Whippecie pochodzi z roku tysiąc sześćset dziesiątego. Współczesna rasa powstała w Anglii pod koniec dziewiętnastego wieku. Skrzyżowano Greyhounda z terrierem, by otrzymać rasę skuteczniejszą w polowaniach na króliki. W czasie polowań psy tej rasy kierują się głównie wzrokiem, a nie węchem. W nocy poruszają się tak, jakby miały noktowizory. Ich kąt widzenia to aż dwieście pięćdziesiąt stopni. Kąt widzenia ludzkiego oka wynosi sto osiemdziesiąt stopni.
Their head is actually pretty narrow, so it allows their eyes to be further on the side of their head, which allows them to see in a wider range.
Mają wąskie głowy, a oczy są osadzone po bokach. Dzięki temu Whippet ma szersze pole widzenia. Łapy są podobne do łap zajęcy. Umożliwiają mocne wbicie się pazurami w ziemię. Najczęstszą odmianą jest Whippet krótkowłosy, ale zdarzają się psy długowłose. Sierść jest gładka i rzadka, łatwo daje się czyścić. Występuje wiele rodzajów umaszczenia.
Need some more?
Najbardziej fascynujące jest to, że Whippet porusza się tylko z dwoma prędkościami. pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę lub zero. To wspaniały sprinter.
When I think of a Whippet, I think of the Ferrari,
Whippet jest jak Ferrari, to piękny, atletycznie zbudowany pies.
high-class, beautiful, athletic dog.
I kanapowiec.
Even though they run really fast, they're actually really, really laid back.
Są bardzo szybkie, ale mimo to spokojne. W domu zachowują się wspaniale, prawie cały czas śpią.
So in the house, they're a great house pet because they're actually sleeping most of the time.
Ansel, we're gonna get you run. You ready?
Jean McKenzie codziennie obserwuje ten kontrast. Od dwudziestu pięciu lat tresuje charty.
There's just something about the Whippet. I love the athleticism.
Whippety mają coś w sobie. Uwielbiam to, że są wysportowane.
I love the way they look, and I love the way they live in the house.
Uwielbiam ich wygląd i sposób, w jaki spędzają czas w domu.
The best thing about the Whippet is how they want to interact with me.
Najwspanialsze jest to, jak się do mnie odnoszą. Whippet jest najbardziej posłusznym z chartów. Uwielbia towarzystwo właściciela, nieważne czym się razem zajmują.
Click him right away when he's in. Click. Give him a
W czasie szkolenia Jean stosuje system zachęt. Kliknięcie to sygnał dla psa, że robi wszystko dobrze.
good job.
Po tym dźwięku pies otrzymuje nagrodę. Taka forma tresury jest skuteczna, bezpieczna oraz humanitarna. W ten sposób można nauczyć psa niemal wszystkiego.
Tak więc mamy dobrze wyszkolonego psa, który uczepi się nas jak rzep, nie powiem czego. Chce być z właścicielem cały dzień i prawie cały czas śpi. Ale kiedy biegnie, aż miło się na niego patrzy. Po co whippetom ta cała szybkość? Wykorzystują ją w zawodach flyball.
Flyball is a relay race for dogs.
To jedyne drużynowe zawody dla psów.
It's the only team sport that there is for dogs.
Dwupasmowy tor ma piętnaście i pół metra długości. Jest elektroniczny stoper oraz sędziowie. Na hali panuje straszny hałas. Każdy pokonuje cztery naciska łapą u... Potem musi wrócić do właściciela i startuje kolejny pies z drużyny.
Flyball's like a sprint versus a marathon, and a whippet is great in a sprint race, and so they do great at this sport.
To sport sprinterski, a whippety są w tym najlepsze.
The world record team, as a matter of fact, has a whippet on their team, and he is super fast and exciting to watch race.
Pies tej rasy był w drużynie, która ustanowiła rekord świata. Rekord wynosi piętnaście i cztery dziesiąte sekundy. W tym czasie cztery psy pokonały tor w obie strony. Whippet może mieszkać wszędzie. Jest średniej wielkości i bardzo smukły. Wszędzie może się przytulić do właściciela. Pielęgnacja jest łatwa, a sierść jest bezwonna i nie zapewnia odpowiedniej ochrony przed chłodem. Zimą lepiej zakładać psu kamizelkę. Należy regularnie obcinać pazury, a w czasie kąpieli używać delikatnej gumowej szczotki. To zdrowa rasa, nie ma skłonności do dysplazji. Odpowiednio karmiony whippet żyje do piętnastu lat. Rzadko gryzie i nadaje się dla dzieci, ale nie lubi kotów.
You have to be aware that they have the potential to chase after small animals.
Charty hodowano po to, by goniły za małymi zwierzętami. Jeśli ktoś ma kota, to nie powinien brać whippeta.
So if you have a cat at home, you might not want a whippet.
To wrażliwe psy. W czasie szkolenia trzeba im okazywać sympatię.
Good boy, good boy.
Nie nadają się dla wszystkich, ale to piękne, eleganckie, czułe i wierne psy. Łatwo przystosowują się do środowiska. Są zdrowe, łatwe w pielęgnacji i dają się tresować. Za chwilę poznamy psa, który potrafi ostrzegawczo szczekać.